Jeśli mnie pocałujesz, zmienię się w księcia z twoich marzeń, całus. Żartuję, jestem tylko zboczoną żabą. Kiedy myjesz włosy i pozwalasz im wyschnąć na powietrzu. Nie mam czasu, żeby wyszukać w Google poprawną pisownię. Piszę to, co potrafię wymówić, ty jesteś tym, który będzie cierpiał czytając to. Traktuj innych dobrze, dzięki czemu, gdy będą zamieszczać posty, nie będziesz myślał, że mówią o tobie. Kiedy ktoś mówi mi coś po raz trzeci, a ja nadal nie rozumiem. Dzień dobry, moja piękna księżniczko Aniele, jak ci się spało? Ja? Ja zaraz po przyjściu do pracy. Nikt, moje dziecko szuka wymówek, żeby nie iść spać, zapomniałem przytulić kota. Jak ty i twój przyjaciel patrzycie na siebie, gdy ktoś kłamie? Nikt cię nie kocha, ale ja cię kocham bardzo. Jeśli mi to wyślesz, nasza rozmowa się zakończy. Ja nie wiem, dlaczego dzieci mnie lubią, ja wśród dzieci. Jak chłopcy opowiadają historię, ja. Dziewczyny opowiadają historię, jak ja opowiadam historię. Ja czekam, aż moje problemy rozwiążą się same. Musisz być piękna, kiedy śpisz, ja śpiąc. Znacie tę scenę, w której osioł podąża za Shrekiem do domu i nie przestaje gadać? Tak właśnie czuje się osoba mająca dzieci. Dobra, czas spać, mój mózg, pięćdziesiąt top błędów, które zrobiłeś. Ja, kiedy kelner kładzie pieczywo na stół. Ja drażnię mojego zwierzaka, żeby się ze mną pobawił. Kopśnij lajka, byczku. Wszyscy jesteśmy źli w czyjejś historii. Dwa powody, dla których nie ufam ludziom, nie znam ich, znam ich. Ja, kiedykolwiek mam okazję, bo życie jest ciężkie. Mówiłem ci dwa dni temu, nie pamiętasz? Ja? Mój brat, w końcu odrasta mi broda, bracie, broda. Ja, kiedy widzę moją najlepszą przyjaciółkę rozmawiającą z innymi, Google cytaty o fałszywych przyjaciołach. Nikt, moje dziecko, kiedy się denerwuje.
Ja po godzinie pracy, co za dzień. Ja sam w swoim pokoju, zastanawiający się, jak wyglądałoby moje życie, gdyby ta jedna rzecz nigdy się nie wydarzyła. Wszyscy prawdziwi złoczyńcy mieli takie. Dlaczego idziesz tak szybko? Ja? Dzień dobry piękna, ja. Pełnia księżyca, podczas której można obserwować, jak wszyscy zachowują się szalenie i są za to obwiniani. Wszyscy, o mój Boże, jaka tragiczna sytuacja, media. Jak patrzę na moją mamę, gdy lekarz pyta mnie o imię. Jak śpię w nocy wiedząc, że powiedziałem to, co powiedziałem. Musisz być piękna, kiedy śpisz, ja. Kiedy jestem zła i słyszę, jak ktoś mówi, ona zawsze taka jest. Ja i moi znajomi, gdy mamy pieniądze. Kiedy opowiedziałam komuś za dużo o sobie i cały dzień czuję dreszcze, ach, usuń to z mojej głowy. Kiedy próbujesz kochać ludzi, ale jesteś introwertykiem i masz granice. Jak postrzega mnie moja mama, jak widzi mnie moja babcia, jak postrzega mnie każda inna dziewczyna. Ja oglądający to na kiblu. Wi-Fi połączone, ja to kuwa zachowuj się tak. Ja, gdy ktoś oskarża mnie o coś, co ewidentnie zrobiłem. On, nie podoba mi się twoje nastawienie, ja, do widzenia. Kiedy twój facet je bez ciebie. Nikt nie może być odważniejszy od tego. Ja, gdy używam głosu obsługi klienta. Ja, kiedy próbuję włączyć swoją piosenkę, a ktoś ciągle gada. Ja próbująca spać podczas gdy mój pupil pielęgnuje się przez dwie godziny. Wszystko co robię to pracuję, śpię i jem, a ciągle jestem biedny, śpiący i głodny. Sprawdzam telefon, żeby zobaczyć, czy dostałem jakąś wiadomość, dzień dobry kochanie. W końcu dzień wolny, mój dzień wolny. Warzywa w mojej zamrażarce, które znów patrzą, jak sięgam po pizzę.
Myślę, że w moim życiu czegoś brakuje, na przykład trzech czterech milionów dolarów. Ja śmieję się z własnego żartu, zanim go opowiem. To są te moje ulubione słuchawki, jakie tam, ej kotsy. Babcia, ale z ciebie przystojny chłopak, dziewczyny się na pewno za tobą uganiają, ja. Najtrudniejszy wybór kiedykolwiek. Kiedy chcesz spać, ale twój umysł zaczyna mówić. Kiedy spóźnisz się do pracy zimą. Nie będę już o tym myśleć, ja cały dzień. Kiedy twoje Wi-Fi nie działa przez dziesięć minut. Ja po wykonaniu prostego zadania, którego unikałem przez tygodnie. Kiedy rozciągasz się w łóżku i czujesz, że łydka zaczyna się napinać. Kiedy pozwalasz swojemu przyjacielowi przeczytać es em esy z kłótni z ukochanym. Jak dobry jesteś z matematyki. Ja? Dziewczyny, kiedy inne dziewczyny mówią, że jest ładna, chłopcy, kiedy inni chłopcy mówią, że jest przystojny. Szef, dlaczego się spóźniłeś? Ja wczoraj zjedliśmy kurczaka, który mnie budził. Profesor, co zainspirowało cię do napisania tego eseju? Ja termin płatności. Mój pies po zjedzeniu mojej książki filozoficznej. Oni życie jest pełne nieograniczonych możliwości, moje życie. Nigdy nie znajdziesz drugiego takiego faceta jak ja. Dlaczego źle to przeczytałem? Jesteś Batmanem, kto ci powiedział? Ja przeglądam pięćset zdjęć, które zrobiłem, wiedząc, że nie opublikuję ani jednego. Jak ci mija życie? Ja? Kiedy wszyscy kuzyni spędzają noc u babci. Nie mogę się doczekać, aż na zewnątrz będzie tak wyglądać. Ja zamykam Instagrama, mój mózg i co teraz? Ja ponownie otwieram Instagrama. Ja uwielbiam pielęgnację skóry. Ja, kiedy nadchodzi pora na umycie twarzy wieczorem. Nie będę już o tym myśleć, ja całą noc. Kiedy jest zablokowany i wścieka się przez telefon. Nikt, moje oczy na zdjęciach. Dawaj następny filmik, byczku.